M Z K podejmuje również dodatkowe działania takie związane z higieną.
Chciałem uspokoić tutaj mieszkańców naszego miasta. Jeżeli chodzi o wnętrze autobusów, o czystość autobusów, jest to element, którym, nad którym pracujemy cały czas, tak można powiedzieć ogólnie. Natomiast co najważniejsze, jesteśmy bardzo mocno zorientowani na to, jak wygląda czystość w tych sferach, szczególnie gdzie najczęściej klienci dotykają, a więc kasowniki, rurki. Jesteśmy bardzo często kontrolowani przez Sanepid. Także nie tylko jeżeli chodzi o czystość pojazdów, ale jeżeli chodzi o stosowane środki. Jest to, to są działania już od kilku lat systematycznie podejmowane. W chwili obecnej, biorąc pod uwagę to, z czym się spotykamy w przestrzeni publicznej, wzmocniliśmy obsadę brygady czyszczącej, żeby zwrócić szczególną uwagę tutaj na te aspekty dotyczące właśnie tych elementów, którymi najczęściej klienci się stykają. Natomiast co najważniejsze, to jest informacja. Informacja także dla pracowników, jak postępować. Ta informacja, która musi też zaistnieć w naszej przestrzeni publicznej, bo przecież to nie tylko miejsca w autobusach, ale i koszyki i w, i w sklepach, i, i, i wszędzie, gdzie po prostu jesteśmy. Także to jest bardzo istotne. Natomiast my ze swojej strony jesteśmy też przygotowani do tego, że w momencie, jeżeli zaistnieje taka potrzeba, będziemy wzmażać tutaj czynności dotyczące dezynfekcji autobusów.